Mamy jeszcze bramkę, mamy jeszcze trochę pieniędzy. Kręć, Jarek. Chyba że już nie chcesz kręcić.
Idź na całość! Idź na całość!
Zapraszam!
Idziemy.
<laughs> Kręcimy. Energicznie.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Jest!
1500 złotych! 1500 złotych, panie kapitanie, 1500 złotych i 900 to razem 2400 i hulajnoga to w tej chwili twoje nagrody.
Wow, 2400.
Ja muszę tutaj zrobić swoją robotę, wiesz, za to dostaję też pieniądze. To nie może być tak, że ja tutaj nic nie robię. Mamy zonka. Mamy dwa z haczykiem, mamy fajną hulajnogę elektryczną.
No pięknie.
To już jest przyjemny balast, jeśli chodzi o nagrody.
Ech, wiesz co? No tak, idź na całość.
Jarek. Jarek, będę miał dla ciebie propozycję. Propozycja jest bardzo poważna. Koperta, zawartość tej koperty w zamian za to, że rezygnujesz z dalszej gry i nagród, które do tej pory wykręciłeś na naszym kole szczęścia.
Tutaj wiem, co mam. W kopercie nie wiem. Publiczność co jest? Proszę o pomoc.
Jarek prosi o pomoc! Pomoc dla kapitana!
Proszę o pomoc.
SOS, kochani!
SOS, puszczam butelkę.
Ten statek delikatnie się przechyla.
<laughs> Robercie, no, wezmę to, co do tej pory wykręciłem.
Koperta. I rezygnujesz z dalszej gry? Nie grasz, nie próbujesz, nie ryzykujesz?
No nie.
Nie chcesz tej koperty?
Nie. Nie.
Panie kapitanie, ta muzyka na tym Titaniku jeszcze gra.
Wezmę to jednak. Z koła.
Nie chcesz tej koperty.
Nie.
Dobrze, więc muszę zajrzeć do środka.
No trudno.
Muszę sprawdzić, czego nie chciałeś.
A ja zamknę oczy, bo tak jest.
Zamknij oczy, a ja ci powiem, co tutaj było w środku, ok? Dobrze, uwaga, a tutaj to jest koperta, której nie wybrałeś. To jest wycieczka do Hiszpanii.
Wycieczka na tydzień dla dwojga do kraju flamenco, chorizo i gorących klimatów, do Hiszpanii. Wartość nagrody to 8000 złotych.
No cóż, bywa.
Masz nagrody, zabierasz je ze sobą, podejmij dobrą decyzję. Czy kręcisz dalej? Rozsądna decyzja pana kapitana.
No niestety, zabieram.
Rezygnujesz.
Tak. Kończę.
Panie kapitanie, to była ogromna przyjemność.
Ja również bardzo dziękuję serdecznie.
Niech panu służy ta hulajnoga, niech ocean będzie spokojny.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego.